Witajcie moi drodzy, mamy piątek, zaczynamy weekend i chciałem się podzielić z wami tym, co wczoraj przeżyliśmy z moją żoną. Wczoraj byliśmy na szkole rodzenia i na tej szkole rodzenia był temat laktacja, czyli karmienie dzieci. I pani położna zwróciła uwagę na to, że kiedy matka karmi piersią swoje dziecko, to to mleko wyposażone jest w komórki macierzyste. I kiedy na przykład urodzi się wcześniak, to to mleko pomaga w prawidłowym wykształtowaniu się organów wewnętrznych. Czyli ma bezpośredni wpływ na to, aby one się prawidłowo wykształtowały i później funkcjonowały. I wiecie, od razu sobie pomyślałem, Boże, jaki Ty jesteś wielki. Nie sposób nie wierzyć w Ciebie, ponieważ Ty już działasz w pewnych formach zapobiegawczo, nawet jeśli dziecko urodzi się wcześniej, to matka wyposażona jest w takie mleko, aby w taki sposób odżywić dziecko, by ono mogło wrócić do pełni sił, do prawidłowego funkcjonowania. I to w sumie byłoby na tyle. Bóg jest dobry, wierzcie mi, Bóg jest dobry i jest w każdej tak naprawdę dziedzinie życia, kiedy wychodzisz, kiedy wyglądasz, kiedy wiesz, że On jest, wierzysz w to. Ale nie tylko wierzysz w to, że On jest, ale tak naprawdę wierzysz i On jest w twoim życiu. To w tym momencie, wychodząc rano do pracy, czy gdziekolwiek, gdzie idziesz, ja tak mam przynajmniej, że wychodzę, oddycham powietrzem i to powietrze mi smakuje. Naprawdę cieszę się tym życiem, które dostałem dzięki Bogu. Na to wszystko, na co patrzę, to sprawia, że ja widzę w tym wszystkim Boga, rękę Boga. Kiedy patrzę na góry, kiedy patrzę w morze, wiecie, to jest niesamowite dla mnie, jak Bóg to cudownie wszystko ukształtował. On jest wielkim, potężnym Bogiem. Zachęcam cię do tego, abyś Go poznawał, abyś czytał Jego Słowo, abyś poszukiwał Go w tym Słowie. A szukaj Boga, a On pozwoli ci się znaleźć. I doskonale cię poprowadzi do życia, do życia wiecznego. Wiecie, to jest najważniejsza decyzja. Pójście za Bogiem to jest najważniejsza decyzja w życiu. Już ważniejszej nigdy nie będzie. Może będę to powtarzał wielokrotnie, ale wiecie, nie ma lepszej decyzji jak pójście za Bogiem. To jest decyzja, która skutkuje cudowną przyszłością w formie wieczności. Zachęcam cię, abyś skorzystał dzisiaj z tego wezwania. Pójdź za Bogiem i zobacz, jaki On jest dobry. Trzymajcie się, przyjemnego weekendu. Wszystkiego dobrego. Pa!